Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot, w szczególności witam wszystkie zodiakalne byki w czytaniu ogólnym miesięcznym na kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co się wydarzy u Ciebie w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane byki, ja już nie przedłużając przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie, co czeka Was w miesiącu kwietniu? Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji. Byk i kwiecień, byk i kwiecień, byk w kwietniu. Dziesiątka buław, śmierć, trójka pentakli, gwiazda w tle, dziewiątka buław, siódemka kielichów i rada. Jaka rada? Mamy dwie karty, as buław i pustelnik. Dobrze, moi kochani, już sobie zaczynamy wasze czytanie. Zaczynamy standardowo od lewej strony, czyli od dziesiątki buław śmierci i trójki pentakli. Wiecie co, moi kochani, powiem wam tak. Po prawej, po lewej stronie jest tak pozytywno-negatywnie. Natomiast po drugiej stronie jest bardzo pozytywnie, ale zaraz będziemy sobie analizować krok po kroku. Tutaj przede wszystkim zaczynamy sobie od dziesiątki buław, czyli karty Zmęczenia fizycznego. No nie ukrywajmy o tym, mówi dziesiątka buław, że już mamy troszeczkę za dużo obowiązków, za dużo na swojej głowie, za dużo się dzieje, mamy przesyt. Zresztą byki to też jest znak, który jest pracowity, tak, który też jest w stanie na siebie wziąć więcej niż czasem jest w stanie unieść. Tak. Zresztą bardzo często też jest osoba, która tak bardzo rycersko bierze na siebie na przykład różnego rodzaju obciążenia po to, żeby pomóc innym osobom. I tutaj, moi kochani, też jest to bardzo odpowiedzialny znak. Często bardziej niż osoby z otoczenia. I karty tutaj pokazują, tak jakbyście wy coś w tym waszym podejściu i też coś w tym waszym układzie tego, co się w waszym życiu dzieje, też szczególnie w kontekście, szczególnie zawodowym i obowiązków, chcieli coś zmienić. Bo yy, dziesiątka buław bardzo często to też jest dojście do takiego momentu, w którym mówimy sobie nie, muszę zwolnić, muszę przystopować. Nie mogę tyle mieć na sobie. I obok mamy właśnie kartę śmierci. Karta śmierci, moi kochani, nie bójmy się karty śmierci. Oczywiście są połączenia pewne kart, które no są... Zmartwiłbym się, gdybym je zobaczył, ale karta śmierci mówi o transformacji, o zmianach wewnętrznych, także zmian, zmianie na przykład patrzenia na swoje życie, na kwestie właśnie zawodowe, obowiązków. I jako ostatnia energia to trójka pentakli. Trójka pentakli jest energią mówiącą o tym, że planuję zrobić coś w przyszłości po nowemu, inaczej. Czyli, moi kochani, pierwsza rzecz, o której tutaj myślę, jeżeli ym, zbierzecie za dużo na siebie, odciążając inne osoby w otoczeniu, bardzo prawdopodobne, że będziecie chcieli zmian, tak? Będziecie chcieli pomocy od osób z waszego otoczenia. Czyli na przykład jeżeli w domu wszystko jest na waszej głowie, to będziecie oczekiwać i próbowali z, ym, tutaj inaczej te obowiązki po prostu podzielić. Jeżeli jesteście w ostatnim czasie obciążeni na przykład swoją obecną pracą, pracą, uważacie, że na przykład jest na wasze barki kładzione więcej obowiązków niż innym osobom, bo ja mam wrażenie, że też dziesiątka buław właśnie o tym mówi. Inni mają lżej, inni mają łatwiej. Ja tyram, a inni, wiecie, tu troszeczkę się pokręcę, tam się pokręcę, czas zleci, tak? Ehm, to tutaj karty pokazują tak, jakbyście myśleli, planowali jakieś zmiany w swoim życiu zawodowym. Nie wiem, dotyczące przebranżowienia się albo znalezienia czegoś nowego. Zresztą tło jest bardzo ciekawe i uważam, że też bardzo fajnie uzupełnia to, co się tutaj dzieje i też mówi o pewnych wydarzeniach, które się będą działy w miesiącu kwietniu. Dlatego, tak jak mówię, trójka pentakli tutaj mówi o tym, że będziecie kombinowali y, jakieś zmiany. Bardzo prawdopodobne, że będziecie też myśleć o nauczeniu się czegoś nowego po to, żeby zmienić branżę, zmienić pracę albo nauczyć się czegoś nowego po to, żeby na przykład móc y, mieć wyższe stanowisko niż do tej pory.
I w ogóle tutaj karty pokazują planowanie rozwoju, tak? Bo to też śmierć mówi, śmierć nie jest ym, negatywną kartą. Tak jak wiele osób uważa, że to jest, wiecie, to już jest, sieje postrach. Ja na przykład, jeśli chodzi o śmierć, uważam, że to jest jedna z najpozy- najpozytywniejszych kart, jaka może być, dlatego, że ona bardzo często mówi o tym, że my dojrzewamy wreszcie do jakichś zmian, że wy, my wewnętrznie jesteśmy wreszcie gotowi, mamy pewne przemyślenia do tego, żeby rozpocząć coś nowego. I też w nas zaczynają się, na przykład bardzo często to jest, nie wiem, rodząca się ambicja, tak, bardzo często w kontekście zawodowym. Bardzo często, ale taka zdrowa bym powiedział. Bardzo często to też jest na przykład um, zauważenie, że tak jak tutaj jest na przykład inni mają lżej i ja po prostu postanawiam pracować na tyle, ile mi płacą, tak? Na, na tyle, ile ym, dopasowuję się jakby i do wynagrodzenia, i do tego, jak moja praca jest postrzegana. I też nie, ym, nie robię czegoś wbrew sobie, tak? Wbrew własnemu zdrowiu na przykład. I tutaj właśnie karta, ta ostatnia trójka pentakli, będzie mówiła o tym, że wy myślicie przyszłościowo. I karty pokazują, że możecie planować coś nowego, jakieś zmiany. Ja bym się też, moi kochani, nie zdziwił, gdybyście myśleli albo właśnie tak, na, tak jak wcześniej powiedziałem, nad zmianą branży, albo nad czymś swoim. Ale tutaj mam wrażenie, że potrzeba więcej czasu. Zresztą byki to też nie jest znak, który się rzuca na głęboką wodę. Tak? On ceni sobie stabilizację, ceni sobie bezpieczeństwo. I raczej nie jest skłonny do tego, żeby coś robić pod wpływem chwili, pod wpływem emocji. Tak? Woli sobie zaplanować, cierpliwie, krok po kroku realizować swój plan, a nie, wiecie, w jednym momencie podejmuje decyzję, okej, już mam tego dosyć, bach. Nieważne, co się stanie, nieważne, co będzie ze mną, nieważne, co będzie z moją rodziną, nieważne, skąd wezmę pieniądze. Nie, raczej byki, może jeśli chodzi o yy, faktycznie od dłuższego czasu byłyby bardzo zniecierpliwione, tak, zdenerwowane, ktoś już by tak yy, faktycznie, bo, bo też każdy ma swoją wyporność, nie ukrywajmy, tak, każdy ma swoją cierpliwość. Yy, I też jeżeli ktoś już yy, od dłuższego czasu przekracza nasze granice, to każdy zareaguje. Ale raczej byki starają się działać racjonalnie. W końcu są bardzo uziemionym znakiem. I tutaj karty pokazują, że zmiany ok, ale jest to część, ta zmiana ma być częścią pewnego procesu przemyślanego, odpowiedzialnego, realizowanego krok po kroku i o tym też mówi trójka pentakli, tak? Myślę o czymś, zaczynam w tym kierunku działać kolejnymi kroczkami, pomału, dojdę do swojego, ale ja też muszę mieć poczucie, że nie robię czegoś, co yy, mi zaszkodzi, tak? Też bardzo dużo obserwuję w międzyczasie, realizując swój plan, co się dzieje, czy warto dalej w to iść.
No ale tutaj mam wrażenie, że dużo się zacznie od tego, że wy będziecie <laughs> mieli przesyt, tak? Też tak jak mówię, mi się przede wszystkim właśnie dziesiątka buław kojarzy, tym bardziej, że nie ma tutaj kart stricte emocjonalnych albo relacyjnych. Tutaj przede wszystkim będzie chodziło albo o obciążenie obowiązkami, również domowymi, bo to też może chodzić o to, że wy postrzegacie, że na przykład, nie wiem, macie pracę i dodatkowo macie obowiązki domowe. Tu w tym kierunku też możecie chci-, chcieć podziałać i na przykład kogoś, yy, ktoś wam powie, a dobra, bo ty to robisz lepiej, a wy okej, nie ma, nie ma problemu, nic się nie dzieje. Ja cię będę tutaj nadzorować, uczyć, yy, na przykład, nie wiem, w kwestii, przypuśćmy, że partner, wy jesteście osobą, która gotuje, tak? I partner się tam tłumaczy, że no bo on nie umie, bo on nigdy nie, nie miał tutaj styczności i tak dalej, a wy okej, nie ma problemu. Prostych rzecz, rzeczy możemy się nauczyć z dnia na dzień. Jeśli natomiast chodzi o tło, siódemka kielichów, dziewiątka buław, karta gwiazdy. Karta gwiazdy pojawiła się jako pierwsza, więc pierwszą ją przeanalizujemy. E, gwiazda to jest niespodzianka od losu pozytywna, tak? E, bardzo często też jest e, uważana za kartę spełnionych życzeń, spełnionych marzeń. Ja to uważam za e, szczęśliwe, w cudzysłowie, zbiegi okoliczności, chociaż ja w zbiegi okoliczności nie wierzę. Tak? Czyli wydarzenia, które w danym momencie mogą się wyda- wydawać jakąś miłą niespodzianką, ale z czasem nabierają większego znaczenia. Obok mamy kartę dziewiątki buław, jest to karta obserwacji. Też nie powiem, bo pewnej ym, takiej pozycji obronnej, tak, chęci zobaczenia danej sytuacji z różnych możliwych perspektyw, upewnienia się w czymś. Natomiast siódemka kielichów jest to karta w pozytywie bardzo dużego wyboru, możliwości tego, żeby na coś nowego się zdecydować, tak, ale to nie będzie jedna opcja. Natomiast w negatywie to też jest karta mówiąca o iluzji, czyli na przykład nie wszystko złoto, co się świeci. Moi kochani, w kontekście na przykład, jeżeli jesteście singlami, bardzo prawdopodobne, że w tym miesiącu będzie okazja kogoś tutaj poznać. Nawet ja bym powiedział, że poznacie kogoś, ale będziecie niepewni co do tej osoby, będziecie się tej osobie przyglądać. Nie do końca, ja mam wrażenie, że to też może chodzić o jakąś waszą przeszłość. Jest bardzo dużo ostrożności tutaj. I tego, że chcecie mieć więcej informacji dotyczących tej osoby. Zresztą byk też mi się kojarzy dość z takim znakiem, który ym, bardzo często szuka relacji długoterminowych, ale jest też bardzo ostrożny, jeśli chodzi o poznawanie nowej osoby. I bardzo często też ma bardzo skonkretyzowane kryteria, tak dotyczące, nie wiem, tego, czego oczekujemy po tej osobie, po relacji, tak potencjalnie e, tworzonej z tą osobą. E, I też tutaj, moi kochani, ta karta też siódemki kielichów może mówić, że o tym, że faktycznie to jest dobre podejście, dlatego że nie wszystko złoto, co się świeci. Karty też, moi kochani, mogą pokazywać, że jeżeli część z was zacznie yy, rozglądać się, tak to nazwijmy, za, żeby poznać tutaj kogoś nowego, to faktycznie okoliczności będą sprzyjające i jeżeli, nie wiem, zaczniecie pojawiać się w miejscach, gdzie jest dużo singli, yy, albo na portalach randkowych, to szybko pojawi się wokół was większa ilość osób. Natomiast i tutaj karta gwiazdy może wskazywać, że wśród tych osób jest osoba, która była, by wam, yy, która by wam odpowiadała, mówiąc wprost. Tak? Który, przy której moglibyście tutaj faktycznie stworzyć coś fajnego, tak, być szczęśliwi i tak dalej. Ale ta karta siódemki kielichów jest pewnym ostrzeżeniem, bo ona w tej sytuacji będzie mówiła o pewnej rzeczy. Mianowicie o tym, że nie zawsze to, co będzie się wydawało w pierwszym momencie najfajniejsze, takie będzie. Tak? Nie wszystko to, co będzie najładniej opakowane, będzie najlepszym wyborem. Dlatego, że bardzo często tutaj akurat nie, tutaj jest pokazane jako um, taki rozstaj dróg, tak? Czyli że ta osoba, widać, że ona jest taka, tyle dróg do wyboru, jest taka, um, nie do końca wie, jak się zachować. Ale w większości talii jest to pokazane jako siedem kielichów, ta osoba ma na te kielichy nad sobą i ona tylko widzi opakowanie, tak? Widzi tylko od zewnątrz i nie wie, nie ma świadomości tego, co jest w środku. Dlatego w pewnym sensie jest to ostrzeżenie, które mówi o tym, nie, pierwsze wrażenie może być mylne. Jeżeli poznacie tutaj um, czy jedną osobę, to też jest pewna karta ostrożności, czyli tego, że żeby tutaj nie oceniać tej osobie pochopnie, czy pozytywnie, czy negatywnie, dać sobie więcej czasu na poznanie się. W kontekście natomiast, jeżeli pojawicie się na przykład, nie wiem, gdzieś w miejscu, nie wiem, jakiejś kawiarni, tak, miejscu, gdzie na przykład spotykają się single, gdzie można kogoś poznać, jakieś randki, czy też na portalu randkowym, karty tutaj pokazują, że to, co w pierwszym momencie będzie wydawało wam się najlepszą opcją, niekoniecznie takową musi być. Żeby dać sobie czas i nie skreślać nikogo. Bo często jest tak, że tak naprawdę najpiękniejsze wnętrze niekoniecznie musi być w najłatwiej, w najładniejszym opakowaniu. I najpiękniejszy charakter nie zawsze musi w pierwszym momencie wydawać się taki najbardziej, wiecie, pozytywny. Bo często w pierwszym, w pierwszym wrażeniu wygrywa osoba, która jest, wiecie, bardziej otwarta. Tak? Która jest taka bardziej sympatyczna, tak to nazwijmy. Co nie oznacza, że ta osoba będzie lepiej się nadawała na przykład do budowania relacji. Ona może być miła dla wszystkich, tak? Natomiast w kontekście, jeżeli jesteście w relacji, tutaj karty pokazują, że partner może chcieć wam zrobić jakąś niespodziankę, ale wy będziecie w tym węszyć. Bardzo prawdopodobne, że będziecie się zastanawiać, co się nagle wydarzyło, że tutaj partner chciał was zaskoczyć, tak? Czy coś przypadkiem nie przeskrobał i nie próbuje teraz was urobić za, od razu, tak? Zawczasu.
Albo też, moi kochani, myślę o tym, że jeżeli partner chce wam zrobić niespodziankę, to może być na zasadzie coś takiego. Kochanie, chcę, żebyśmy pojechali gdzieś na weekend i tutaj masz do wyboru opcję, tak? Bo tutaj też może być z tym, z tą niespodzianką jakiś, e, jakiś wybór związany. W kontekście natomiast kwestii zawodowych y, karty pokazują, że może być tutaj możliwość y, znalezienia nowej pracy. Tak? Jeżeli szukacie takowej pracy, to opcji będzie więcej niż jedna. Wśród nich będzie fajna oferta, ale musicie w dziewiątce buław po prostu zastanowić się, poczytać więcej, też wszystkie drobne druczki przeszukać, tak? Bo bardzo często też, nie wiem, w kontekście, bardzo często na przykład jeżeli są pokazane oferty pracy, to może być tak, że wiecie, na pierwszy rzut oka coś się wydaje fajne, tak? Czyli, że nie wiem, zarobki bardzo duże, a potem się okazuje, że to są częściowo jakieś premie, do, nie wiem, w zależności od obecności, bo to też niektóre firmy tak robią, w zależności na przykład od jakichś wyników, tak, w zależności od jakichś innych kryteriów, które wcale nie są łatwe do y, uzyskania. Także tutaj, moi kochani, karty pokazują, że tak naprawdę ten miesiąc pod kątem wyborów, też, to też może być tak, że wy, y, nauczeni swoim doświadczeniem, nie będziecie pochopnie podejmować decyzji. Zresztą, tak jak wcześniej już powiedziałem, byki są znakiem ostrożnym i bardzo dobrze, bo niekoniecznie to, co się będzie wydawać w pierwszym momencie najlepsze, takowe po prostu będzie. Jeśli chodzi o karty rady, to mamy tutaj dwie rzeczy, dwie energie. As buław to jest karta działania, tak? Do przodu, realizuję to, co moje, to, na czym mi zależy, nie zniechęcam się, mam siłę przebicia, mam odwagę. To też może być zachęta do tego, żeby odważnie w tym miesiącu działać, żeby też nie dać się otoczeniu, innym osobom yy, przyćmić. Ale pustelnik mówi też o tym, że po pierwsze, yy, tutaj jest zachęta do tego, żebyście może więcej czasu yy, poświęcili samemu sobie i też jest to, pustelnik też się kojarzy z samotnością, ale to bardziej mi chodzi o taką własną przestrzeń. Żeby tutaj bardziej zwrócić uwagę, czy na przykład macie ten, tą przestrzeń dla siebie. Może tutaj mocno się skupiacie na obowiązkach, na innych osobach, poświęcacie i nie macie tego czasu dla siebie. I to też jest zachęta do tego, żeby ten czas dla siebie, na, na odsapnięcie, bo pustelnik, o to tutaj pustelnikowi chodzi, znaleźć tutaj właśnie tą przestrzeń, żeby odpocząć od zgiełku codzienności, tak? Mieć też czas na taką, na skupienie się na swoim wnętrzu. Ale druga rzecz, która, o której mówi pustelnik, to jest mądrość oparta o własne doświadczenie. Jeżeli będziecie w tym miesiącu mieli wybory, tak? Jeżeli będziecie się zastanawiać nad przyszłością, bazujcie na własnych doświadczeniach.
I pustelnik też, nie ukrywajmy, że ma całkiem fajną intuicję. On oczywiście przede wszystkim skupia się na swoich doświadczeniach, ale też ma pewne przemyślenia, tak? To jest coś więcej niż tylko doświadczenie. Także tutaj karty podpowiadają, działaj zdecydowanie, ale działaj odpowiedzialnie, wybierając na podstawie swoich doświadczeń. I też te karty mogłyby mówić o tym, że ta osoba jest odosobniona. Czasem nie bój się walczyć o swoje i iść pod prąd. Tak? Nie, nie tak jak wiecie, bardzo często ja zauważam, jak mamy większą grupę, szczególnie tak, to jest jakiś taki konformizm. Ktoś w ogóle, większość boi się jakoś tam wychylić, tak? Raczej wszyscy starają się, jak jest większość, to trzymać się tej większości. Tutaj ta karta, te karty mogą mówić o tym, żeby nie bać się po prostu, nawet jeżeli ktoś, nie wiem, w kontekście mm, obciążenia obowiązkami, nie bać się na przykład powiedzieć, ja potrzebuję, tak, nie wiem, więcej odpoczynku, albo też potrzebuję tego, żeby tych obowiązków mieć mniej. I to też jest karta o własne dobro. Walki o własne dobro. Także moi kochani, już tak podsumowując, karty na ten miesiąc Wam pokazują, że w związku z jakimiś dużymi obciążeniami, obowiązkami możecie chcieć pewne rzeczy zmienić i planować przyszłość i planować zmiany w przyszłości i już zacząć w tym yy, miesiącu działać w tym kierunku. Czyli na przykład, nie wiem, jeżeli chodzi o obowiązki domowe, to na przykład po prostu rozmawiać z partnerem, tak, i uświadamiać mu, że pewne rzeczy mógłby zrobić on. Jeżeli natomiast chodzi o tło, karty tutaj pokazują jakąś pozytywną niespodziankę od losu, też pewną ostrożność i większy wybór. Natomiast jeżeli chodzi o rady, działaj, ale miej też przestrzeń dla siebie, też działaj na podstawie własnych y, przemyśleń i własnych doświadczeń. I czasem nie bój się wyłamać, jeżeli czujesz, bo to też, moi kochani, czasem wszyscy, tak jak mówię, jedno drugie popiera. To też moim zdaniem, jeżeli ktoś na przykład chce zauważyć czyjś potencjał, jeżeli wszyscy gadają to samo, to nie jesteśmy w stanie, przypuśćmy, że szef chce wybrać kogoś do jakiegoś stanowiska i wszyscy mówią to samo, tak? Albo wszyscy tutaj ze wszystkimi się zgadzają. Tu nie chodzi o to, żeby się kłócić, ale też pokazać czasem swój inny tok rozumowania, pokazać swoje zdanie. Uważam, że to jest to, czego czasem, bardzo często zresztą, ludziom obecnie brakuje, własnego zdania, tak? I umiejętności przedstawienia tego własnego zdania. Dobrze, moje kochane byki, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.